Dzień dobry Państwu, witam Państwa na kolejnym briefingu poświęconym stanu zdrowia pana prezydenta Kudelskiego. Pacjent przebywał całą noc na sali pooperacyjnej na Centralnym Bloku Operacyjnym Mazowieckiego Szpitala Wojewódzkiego imienia Jana Pawła drugiego w Siedlcach. Pacjent nad ranem czuje się dużo lepiej. Stan pacjenta możemy w tym momencie określić jako stan stabilny. Stan stabilny będzie umożliwiał nam przeniesienie pacjenta do oddziału chirurgii ogólnej i naczyniowej naszego szpitala, gdzie będzie podlegał dalszemu leczeniu, dalszej rekonwalescencji. Pacjent będzie dalej intensywnie monitorowany, intensywnie leczony. Wdrożone wczoraj, w dniu wczorajszym leczenie profilaktyczne zapobiegające wystąpieniu niebezpiecznych dla życia powikłań dalej będzie kontynuowane i będzie prowadzone dalsze leczenie pacjenta. To nie koniec leczenia, to tak naprawdę dopiero początek. Jednak optymistycznie możemy powiedzieć, że stan pacjenta jest w tym momencie stabilny i z tej fazy wstrząsu, w którym się znalazł, został wyprowadzony, więc no, jest to, jest to naprawdę prognostycznie dość dobrze, ale o ostatecznych wynikach leczenia tak naprawdę będziemy mogli powiedzieć dopiero za kilka dni.
Wiadomo już też dzisiaj, że pan prezydent będzie przesłuchiwany.
My takiej informacji nie mamy. Z punktu widzenia medycznego e, oceniam stan pacjenta na taki, który będzie umożliwiał ewentualnie rozmowę. Jeżeli pacjent oczywiście wyrazi, prawda, chęć, zgodę, to z naszego punktu widzenia medycznego takich przeciwwskazań w dniu dzisiejszym nie będzie.
W jakim stanie jest prezydent Kudelski? Czy yy, rozumiem, że jest przytomny, czy może chodzić, czy może się poruszać?
Pacjent jest w stanie stabilnym, pacjent jest przytomny w kontakcie, więc rozmawiałem z nim, więc w pełnym kontakcie, który, który umożliwia również odpowiedzi na ewentualne pytania. Natomiast pacjent będzie przebywał na razie leżał, na pewno nie będzie chodził, jest, jest po rozległym zabiegu operacyjnym i na razie stan pacjenta uniemożliwia poruszanie się samodzielne, więc będzie przebywał w łóżku szpitalnym.